Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Uroczysty akt zawierzenia
Róży Różańcowej Matce Bożej Gietrzwałdzkiej. Matko Boża Gietrzwałdzka, niepokalanie poczęta, Pani Różańca Świętego, dziś jako wspólnota Róży Różańcowej jednoczymy nasze serca, modlitwy i intencje, oddając się całkowicie Twojej matczynej opiece. Zawierzamy Ci następujące róże. Dwie róże modlące się za dzieci, róże za mężów, róże o beatyfikację sługi Bożej Barbary Samulowskiej, róże za osoby w niewoli złego ducha, róże przebaczenia, nadziei i odnowy z Maryją. W Twoje ręce składamy wszystkie intencje oraz osoby, za które się modlimy. Maryjo, która w Gietrzwałdzie wzywałaś do codziennego odmawiania różańca, przyjmij nasze modlitwy jako znak naszej wiary, nadziei i miłości. Niech każda modlitwa zanoszona w tej wspólnocie stanie się duchowym darem na chwałę Boga i dla dobra wszystkich, za których się modlimy. Prosimy Cię, o Matko, abyś uczyła nas wytrwałości w modlitwie, nawet w chwilach trudnych, umacniała więź miłości i wzajemnego wsparcia między członkami naszej róży, strzegła naszych rodzin i wspólnot, niosąc pokój, zgodę i Boże błogosławieństwo, przemieniała nasze życie i życie tych, za których się modlimy, swoją matczyną miłością. Oddajemy Ci również przyszłość naszej róży, ufając, że pod Twoim przewodnictwem nasze modlitwy będą przynosić owoce duchowe i przemieniać nasze serca. Matko Najświętsza, prowadź nas drogą wierności Ewangelii i ucz nas otwierać się na działanie Ducha Świętego. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, z naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych,
ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Matko Boża
Gietrzwałdzka, módl się za nami.
Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.